Jestem pierwszy raz, bardzo mi się podoba. Zapisywałam się wcześniej, ale się nie udawało, natomiast teraz jestem bardzo zadowolona.
A na czym się pani skupia przede wszystkim fotografując?
To znaczy tak, głównie detale tak naprawdę yy, i trochę jednak takiego szerokiego kąta, żeby pokazać, jak te wnętrza wyglądają.
Moim ulubionym przedmiotem do fotografowania są żyrandole, ponieważ zarówno w Pałacu Poznańskiego, jak i tutaj są one przepiękne i jakoś zapadły mi w serce.
Ja się skupiam na właśnie o takich figurach, rzeźbach, plafonach.
Który raz pan bierze udział w Fotodeju?
Drugi.
No i co, ten budynek jest na przykład lepszy do poprzedniego?
No, Poznańskiego tamten był lepszy jednak, mimo wszystko ciekawszy.
Na czym się dzisiaj postanowiłeś skupić przede wszystkim?
Znaczy głównie na jakichś detalach. Ja nie fotografuję, znaczy nie lubię fotografować jakichś takich przestrzeni, bardziej jakieś, jakieś detale i jakieś, no głównie, głównie jakieś makro i tym podobne.
Jak panu podoba się plener dzisiejszy?
E, Na pewno jest troszeczkę mniej bogaty niż ten e, w tym naszym typowym Pałacu Poznańskiego, ale równie ciekawy. Pierwszy raz jestem tutaj, także e, no, bardzo fajnie, lubię, lubię coś takiego.